Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że coś się zmienia, ale nie potrafisz tego nazwać? Że świat wokół ciebie trwa, ale ty przestajesz w nim pasować? Twoje serce bije tak samo, ale bije inaczej. Myśli są głębsze. Emocje bardziej prawdziwe. Sam nie wiesz, czy się rozpadasz, czy może w końcu się składasz. To, co kiedyś dawało ci radość, dziś wydaje się płytkie. A to, co kiedyś przerażało, dziś przyciąga. Może budzisz się. Nie do nowej wersji siebie, ale do tej, która zawsze tam była. W tym filmie opowiem Ci o 7 znakach, które pokazują, że właśnie wchodzisz w najważniejszą podróż swojego życia. Duchowe przebudzenie. Nie będzie łatwo, ale będzie prawdziwie. Jesteś gotowy? Czy czujesz, że ostatnio twój świat staje na głowie i nic nie jest takie jak dawniej? Może doświadczasz emocji i wydarzeń, które wywracają twoją codzienność do góry nogami. Czujesz, jakby grunt usuwał ci się spod nóg, rzeczy kiedyś ważne tracą znaczenie, a to, co znane, wydaje się obce. Zastanawiasz się, co się ze mną dzieje? Dlaczego czuję się tak inaczej? Nie jesteś sam. To, czego doświadczasz, może być duchowym przebudzeniem. Duchowe przebudzenie to głęboki, wewnętrzny proces przemiany. Czasem zaczyna się cicho, jak szept intuicji, a czasem dramatycznie, od życiowego kryzysu. Nagle zaczynasz dostrzegać wszystko w nowym świetle. Ten proces bywa trudny, pełen pytań, niepewności, momentów samotności i chaosu. Jednak jest też niezwykle piękny i wyzwalający, bo prowadzi cię do bardziej świadomego, pełnego spokoju życia. Od pierwszej chwili, gdy dusza woła o uwagę, aż po chwilę głębokiej harmonii, przebudzenie odmienia ciebie i twój sposób postrzegania świata. W tym filmie opowiemy o 7 oznakach duchowego przebudzenia. Jeśli rozpoznasz u siebie te sygnały, zrozumiesz, że nie tracisz zmysłów, przechodzisz przez ważny etap rozwoju. Każdy znak wyjaśnimy na przykładach i metaforach, abyś mógł lepiej poczuć i zrozumieć, co dzieje się wewnątrz ciebie. Pamiętaj, to podróż, a nie wyścig. Teraz przyjrzyjmy się 7 oznakom, które wskazują, że budzisz się duchowo. Życiowy wstrząs i poczucie zagubienia. Wielu ludzi zaczyna duchowe przebudzenie od silnego wstrząsu, wydarzenia, które przewraca ich świat do góry nogami. Być może przeżyłeś rozpad związku, utratę pracy lub głęboki kryzys egzystencjalny. Nagle wszystko, co budowałeś latami, rozsypuje się niczym domek z kart. Dlaczego moje życie się wali? Pytasz w rozpaczy. Czujesz się zagubiony, jak żeglarz w trakcie burzy, który stracił widoczność lądu. To poczucie chaosu i zagubienia jest bolesne, ale kryje w sobie sens. Jak mówi stare przysłowie, najciemniej jest tuż przed świtem.
Twój dawny świat musi się zachwiać, abyś mógł przebudzić się do nowej świadomości. Gdy dotykasz emocjonalnego dna, czujesz pustkę, smutek, dezorientację, to moment, w którym twoja dusza zaczyna pukać do drzwi twojej świadomości. Ten wstrząs to często początek przemiany. Choć teraz boli, z czasem zrozumiesz, że to był impuls, który skłonił cię, by szukać głębszego sensu. Jak Feniks rodzący się z popiołów, ty również odrodzisz się silniejszy z tego pozornego upadku. W chwilach takiego kryzysu rodzi się pytanie, kim naprawdę jestem, skoro wszystko, co znałem, przestało istnieć? To pytanie, choć wypływa z bólu, zapoczątkowuje podróż w głąb siebie. Życiowy wstrząs budzi cię ze snu utartych schematów. Zaczynasz kwestionować rzeczy, które dotąd brałeś za pewnik. Paradoksalnie w największym zagubieniu kiełkuje ziarno nowej świadomości. Jeśli czujesz, że stoisz na gruzach dawnego życia, wiedz, że w tych gruzach znajdziesz fundament pod coś nowego i prawdziwego. Przewartościowanie życia i poszukiwanie sensu. Kiedy opadnie pierwszy pył po życiowym wstrząsie, zaczynasz inaczej patrzeć na swoje życie. Pojawia się silna potrzeba przewartościowania wszystkiego. To, co kiedyś wydawało ci się celem, kariera, osiągnięcia materialne, opinie innych, teraz traci swój blask. Zamiast tego budzi się w tobie palące pytanie, jaki jest sens tego wszystkiego? Czujesz wewnętrzną pustkę, której nie wypełnią już dawne rozrywki czy sukcesy. Twoja dusza pragnie czegoś więcej, czegoś prawdziwego. Możesz złapać się na tym, że szukasz głębszych odpowiedzi. Czytasz książki o duchowości, filozofii życia, zaczynasz zgłębiać nauki, które wcześniej wydawały ci się obce lub nieistotne. Być może późno w nocy oglądasz inspirujące wykłady, czując dziwne poruszenie serca na nowe idee. Jak wędrowiec, który odkrył, że mapa, z którą podróżował przez lata, jest nieaktualna, tak ty zaczynasz rysować własną mapę życia na nowo. Dawne prawdy przestają wystarczać. W tym etapie przebudzenia zadajesz pytania, na które nie ma prostych odpowiedzi. Dlaczego tu jestem? Co powinienem robić w życiu? Co jest moją prawdziwą pasją i misją? Te myśli krążą w twojej głowie. Możesz czuć niecierpliwość, pragnienie zmiany, na przykład zmiany pracy na taką, która daje poczucie sensu, albo potrzeby zaangażowania się w coś, co służy innym. To znak, że budzi się twoje prawdziwe ja, które nie chce już żyć na autopilocie. To właśnie teraz przewartościowujesz swoje priorytety i odkrywasz, co naprawdę gra w twojej duszy. Choć może to być dezorientujące, jest dowodem, że zaczynasz żyć bardziej świadomie niż kiedykolwiek. Huśtawka emocji i uwalnianie dawnych ran.
Duchowe przebudzenie często wyzwala całą gamę uczuć, od euforii po rozpacz. Możesz czuć się, jakbyś jechał emocjonalnym rollercoasterem. Jednego dnia doświadczasz głębokiego spokoju i radości, by następnego zanurzyć się w smutku lub złości bez wyraźnego powodu. Huśtawka emocji potrafi zaskoczyć. Zastanawiasz się, skąd nagle tyle łez albo odwrotnie, skąd napływ dziwnej, błogiej wdzięczności. To normalne na ścieżce przebudzenia. Wiele z tych emocji to dawne, niezagojone rany, które teraz wypływają na powierzchnię, byś mógł je ostatecznie uzdrowić. Możesz nagle przypomnieć sobie dawne wydarzenie z dzieciństwa, które wciąż wywołuje ból, albo uświadomić sobie stłumioną dotąd złość. Dusza wie, co wymaga oczyszczenia. Jak rana, która musi zostać przemyta, zanim się zagoi, tak twoje serce wypuszcza na powierzchnię stary ból, by móc go uleczyć. Choć przeżywanie tych emocji bywa trudne, jest to oznaka, że dokonuje się wewnętrzne oczyszczenie. Zamiast tłumić te uczucia, zacznij je obserwować i akceptować. Kiedy chce ci się płakać, płacz, dając upust temu, co nagromadziło się przez lata. Gdy czujesz gniew, wyraź go w bezpieczny sposób, na przykład pisząc w dzienniku, krzycząc w poduszkę lub wyczerpując energię podczas ruchu. Pomyśl o tym, jak o emocjonalnym detoksie. Czy to nie ulga w końcu zdjąć z siebie ciężar dawnych lat? Każda fala smutku, która przez ciebie przepływa, zabiera ze sobą część przeszłego cierpienia. Każdy wybuch śmiechu czy wzruszenia otwiera cię na odczuwanie głębszej radości. Ta huśtawka, choć męcząca, oznacza, że budzisz się do pełniejszego przeżywania życia, już nie przez przytłumiony filtr, ale w pełnych barwach emocji. Samotność i zmiana relacji z innymi. Na drodze duchowego przebudzenia może pojawić się uczucie osamotnienia. Nagle odkrywasz, że rozmowy, które kiedyś sprawiały ci przyjemność, teraz cię nużą. Czujesz się inny niż dotychczas i masz wrażenie, że otoczenie już cię nie rozumie. Przyjaciele, z którymi spędzałeś czas, mogą zauważyć, że się zmieniłeś, ty też czujesz, że coraz trudniej znaleźć wam wspólny język. Być może częściej wybierasz ciszę i samotny spacer w parku zamiast głośnego spotkania w gronie znajomych. Ta samotność bywa trudna, bo jako ludzie pragniemy akceptacji i zrozumienia. Możesz zadawać sobie pytanie, czy ze mną jest coś nie tak, że odcinam się od innych? Prawda jest taka, że gdy przechodzisz przemianę wewnętrzną, naturalnie zmieniają się twoje relacje. Niektórzy ludzie z twojego otoczenia mogą nie być gotowi podążać tą samą ścieżką co ty i to w porządku. Przebudzenie sprawia, że autentyczność staje się dla ciebie ważniejsza niż dopasowanie się na siłę. Wolisz być sam niż udawać kogoś, kim już nie jesteś.
Z czasem zauważysz, że ta pozorna samotność jest przestrzenią do wzrostu. W ciszy lepiej słyszysz swój wewnętrzny głos. Zaczynasz przyciągać nowe osoby, takie, które nadają na podobnych falach, dzielą twoje wartości i rozumieją twoje duchowe poszukiwania. Dawne znajomości mogą się rozluźnić, ale w ich miejsce pojawią się relacje głębsze, bardziej świadome. A prawdziwi przyjaciele, nawet jeśli początkowo nie rozumieją, z czasem zobaczą i uszanują przemianę, jaka w tobie zachodzi. Samotność na ścieżce przebudzenia nie jest karą, to czas, w którym rozkwitasz w zgodzie ze sobą, uczysz się kochać własne towarzystwo i przygotowujesz miejsce na nowe, bardziej autentyczne więzi. Wzmożona wrażliwość, intuicyjne przeczucia. Czy zauważasz, że od pewnego czasu świat wydaje się intensywniejszy? Kolory jakby nabrały głębi, dźwięki mocniej rezonują, a emocje innych ludzi niemal fizycznie na ciebie wpływają. Duchowe przebudzenie często wiąże się ze wzrostem wrażliwości na otaczający nas świat. Twoja intuicja, wewnętrzny głos czy przeczucie odzywa się coraz częściej i wyraźniej. Być może miewasz sny, które niosą ważne przesłania, albo nagle czujesz, co powinieneś zrobić, choć logika podpowiada co innego. Ta nowo odkryta wrażliwość może być błogosławieństwem i wyzwaniem zarazem. Z jednej strony odczuwasz piękno życia głębiej niż kiedykolwiek, zachód słońca potrafi cię wzruszyć do łez, a kontakt z naturą daje ci niemal mistyczne ukojenie. Z drugiej strony tłum, hałas czy negatywne emocje innych ludzi męczą cię szybciej niż dawniej. Możesz potrzebować więcej czasu w samotności, aby naładować baterię, albo zmienić pewne nawyki, na przykład ograniczyć oglądanie wstrząsających wiadomości, by chronić swoją wrażliwość. Jednocześnie intuicja staje się twoim wiernym przewodnikiem. Coraz częściej po prostu wiesz, bez racjonalnego wyjaśnienia, którą drogę wybrać. Możliwe, że doświadczasz drobnych przeczuć, które potem się sprawdzają, jakbyś miał wewnętrzny radar. To tak, jakbyś dostroił się do subtelnych fal wszechświata. Nie ignoruj tych sygnałów. Twoja dusza przemawia przez intuicję, podsuwając ci wskazówki co do kolejnych kroków. Wraz z przebudzeniem uczysz się ufać sobie na głębszym poziomie. Wrażliwość, choć czasem trudna w codziennym życiu, jest darem, otwiera cię na bogactwo doświadczeń i chroni przed wybieraniem dróg niezgodnych z twoim sercem. Znaki i synchroniczności od wszechświata. Im bardziej się budzisz, tym częściej zauważasz w swoim życiu tajemnicze znaki. Niby przypadkowe zdarzenia układają się w znaczący wzór, jakby ktoś za kulisami kierował sceną twojego życia. Jung nazwał to synchronicznością, znaczącym zbiegiem okoliczności. Na przykład myślisz o starym przyjacielu i w tej samej chwili on do ciebie dzwoni. Albo natykasz się na książkę, która dokładnie odpowiada na nurtujące cię pytania. Powtarzające się liczby na zegarze, 11:11, 22:22, zdają się puszczać do ciebie oko, jakby wszechświat mówił, jesteś na dobrej drodze.
Te synchroniczności to więcej niż przypadek, to język, którym przemawia do nas życie, gdy jesteśmy gotowi słuchać. Może to być piosenka usłyszana w odpowiednim momencie, fragment rozmowy obcych ludzi, który przynosi ci olśnienie, czy znalezione na ulicy piórko w chwili zwątpienia, dające ci dziwne poczucie otuchy. Kiedyś zlekceważyłbyś takie drobiazgi, ale teraz serce podpowiada ci, że kryje się w nich przesłanie. Zaczynasz czuć, że wszechświat cię prowadzi. Jak podróżnik otrzymujący mapę w nieznanym terenie, tak ty otrzymujesz wskazówki w postaci znaków. To dodaje otuchy, uświadamia, że nie błądzisz po omacku. Nawet w trudnych chwilach dostrzegasz małe cuda, które pozwalają ci iść naprzód. Pytasz retorycznie, czy to przypadek, czy przeznaczenie? W głębi duszy wiesz, że to drugie. Synchroniczność to potwierdzenie, że jesteś częścią większego planu, że twoje przebudzenie ma sens nie tylko dla ciebie, ale jest też nitką w wielkiej tkaninie istnienia. Gdy dostrzegasz te znaki, uśmiechasz się, czując wdzięczność i połączenie z czymś większym. Poczucie jedności, miłości i wewnętrznego spokoju. W miarę jak brniesz przez kolejne etapy przebudzenia, zaczynasz doświadczać chwil prawdziwej harmonii i jedności. Mimo burz, które przetrwałeś po drodze, pojawiają się momenty głębokiego spokoju, jak ciche oko cyklonu. Możesz któregoś dnia usiąść w ciszy, spojrzeć w głąb siebie i poczuć wszechogarniający pokój. To uczucie, jakby wszystko było na swoim miejscu, choć pozornie w świecie zewnętrznym nadal jest wiele znaków zapytania. Po prostu przez krótką chwilę wiesz, że jest dobrze, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Z przebudzeniem wiąże się też rozkwit miłości i współczucia. Twoje serce otwiera się zarówno na ciebie samego, jak i na innych ludzi. Czujesz autentyczną życzliwość, być może wybaczasz komuś dawne krzywdy, bo rozumiesz, że trzymanie urazy tylko ciebie zatruwało. Może zauważasz, że patrząc na nieznajomego, czujesz z nim łączność, tak jakbyście obaj byli częścią jednej większej całości. To właśnie poczucie jedności, świadomość, że wszyscy jesteśmy ze sobą połączeni, a granice między nami są mniej realne, niż się wydaje. W takich momentach bywa, że doświadczasz miłości nie w romantycznym, lecz uniwersalnym sensie, miłości jako siły przenikającej świat. Może poczułeś ją, patrząc na gwiazdy, słuchając porannego śpiewu ptaków lub trzymając ciepłą dłoń przyjaciela w trudnej chwili. To miłość do życia, wdzięczność za każdy oddech. Towarzyszy jej wewnętrzna siła, już nie tak łatwo zachwiać twoim spokojem, bo zakorzeniłeś się w sobie. Nawet jeśli problemy nie znikają, ty reagujesz na nie inaczej, z ufnością, ze świadomością, że są przejściowe, że na głębszym poziomie wszystko jest w porządku. To chyba najpiękniejszy znak przebudzenia, odkrycie w sobie wewnętrznego światła, które świeci niezależnie od zewnętrznych okoliczności.
Przechodzenie przez duchowe przebudzenie to podróż pełna wyzwań, ale i cudownych odkryć. Jeśli rozpoznajesz u siebie te 7 oznak, wiedz, że to, co się z tobą dzieje, ma głęboki sens. Nie jesteś samotną wyspą dryfującą bez celu, płyniesz ku nowemu lądowi świadomości. Każda trudna chwila, każda łza i każdy zachwyt nad pięknem istnienia są częścią procesu stawania się tym, kim naprawdę jesteś. Na koniec pamiętaj, że przebudzenie to nie cel sam w sobie, lecz droga. Droga, na której uczysz się ufać sobie, kochać głębiej i żyć pełniej. Daj sobie czas i wyrozumiałość. Gdy poczujesz się zmęczony, oprzyj się na swoim oddechu i wewnętrznej ciszy, tam znajdziesz schronienie. Każdy z nas przebudza się w swoim tempie, we właściwym dla siebie momencie. Niech te słowa dodadzą ci otuchy. Jesteś silniejszy niż myślisz, bo zmierzasz ku światłu, nawet jeśli czasem idziesz przez mrok. Duchowe przebudzenie to dar, pozwala ci przeżyć życie z otwartymi oczami i sercem. A gdy już przejdziesz przez burzę, rozejrzyj się, świat będzie jaśniejszy, a ty poczujesz sobie spokój i moc, której nic nie zachwieje. Właśnie ku temu zmierzasz, ku życiu w pełnej świadomości, miłości i autentyczności. Krocz odważnie tą ścieżką, bo na jej końcu czeka najprawdziwsza wersja ciebie. Jeśli rozpoznałeś siebie w tych 7 znakach, to znaczy, że już idziesz. Że nie śpisz. Że twoja dusza postanowiła się przebudzić. I choć czasem może ci się wydawać, że wszystko się wali, to tylko to, co nie było prawdą, robi miejsce na to, co jest prawdziwe. Przebudzenie to nie wyścig. Nie trzeba znać celu, by iść właściwą drogą. Czasem wystarczy zaufać. Zaufaj temu, co czujesz. Zaufaj sobie. Zaufaj temu, że to, co cię woła, jest twoje. Bo budzisz się nie po to, by być idealny, ale po to, by być prawdziwy. A prawda nie potrzebuje być doskonała. Ona tylko potrzebuje być twoja. Dziękuję, że byłeś tu ze mną. Dziękuję, że jesteś sobą. Do zobaczenia w świetle, które już w tobie płonie. Dziękuję, że byłeś tu do końca. Jeśli to, co usłyszałeś, poruszyło cię, zostaw po sobie ślad. Napisz w komentarzu, który z 7 znaków najbardziej dotyczy ciebie. Subskrybuj kanał, jeśli chcesz więcej takich treści, prawdziwych, spokojnych, głębokich. Podaj dalej ten film, może ktoś bliski też właśnie się budzi. Do zobaczenia w kolejnym spotkaniu, w świetle, w prawdzie, w sercu.